Siemano! Odcinek kolejny Rangers, kariera, podróż. Połowa sezonu już przed nami za chwilę. Zaraz nowe transfery, no nie wiem czy nowe, zobaczymy czy jakieś w ogóle będę robił, bo tak mamy ogólnie dużo rzeczy, znaczy dużo piłkarzy już mamy. Zobaczmy czy już w następnym odcinku, tak, w następnym odcinku już będzie okno transferowe się otwierało, więc będziemy mogli kogoś zakupić, zobaczymy jak to będzie, ale dzisiaj to jest najważniejszy odcinek na razie oczywiście w tej serii, ponieważ gramy z Galatasaray o wyjście z grupy Ligi Mistrzów, gramy z Celticiem o pierwsze miejsce w Lidze Szkockiej. Mam nadzieję, że nam się to uda wszystko i że wszystkich łatwo pokonamy bez zbędnych problemów. No i co? No powiem wam, że... A, że dalej tego Simy nie ustawiłem. No tak, właśnie tak. Sima oczywiście tu idzie. Abdallah Sigma. King sobie zejdzie, bo tutaj widzę, że król, nasz król złoty tutaj nie za bardzo sobie dobrze radzi. Barisic też sobie wejdzie tutaj zamiast Ilmaza, bo ma dobrą formę, plus nie jest zmęczony. No i chyba tyle, bo tak szczerze to Daniel Pereira nie będę dawał, bo... Właśnie, nie wiem, czy byśmy nie kupili jakiegoś napastnika zamiast Denkeja im, bo Danilo Pereira to no, zbytnio nie strzela, a jakbyśmy kupili jakiegoś im i fajnie może by coś porobił, nie? A tak to chujowo, chujowo. No więc co, lecimy ich rozwalić i wyjść i wychodzimy z grupy. Szabalak, tak zwany. Nie wiem co ja powiedziałem, ale w sumie nie ma to <laughs> większego znaczenia. Dalej ten Mamardaszwili tam u nich na bramce. Oho, pa, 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 Matondo, patrz, zobacz, kurdini, ale blisko było. Znaczy blisko, bo no prosto w bramkarza strzelił, to tak średnio blisko, ale tutaj jaki wślizg. Podróbą Mamardaszwiliego broni. O, o, dawaj, Cantwell! No kurde, no co to jest? Ty trzeci rożny, ja pierdzielę, wślizgiem Cantwell tam próbował, co tu się stało w ogóle? Tutaj główką, broni podróbą Mamardaszwiliego i Cantwell jest zablokowany, jakby nie był zablokowany, to byłby gol. No co to ma znaczyć? Halo. <laughs> Ten Tavernier trzeci raz, a teraz dupa. O. Ryan Jack! Wow, kurde, ale ta podróba Mamardaszwiliego niezła jest. Może to jest Mamardaszwili, tylko jego brat. Może jego zaginiony brat. Nie wiem, nie wiem tego. Turecki zaginiony brat, no. Nie słyszałem nigdy o takiej teorii, ale może, nie wiem, nie wiem. Do Simy i Sima, no. Wow, ale żeś se przyjął. <laughs> Co on, kurde, próbuje, ty? Z przewroty? Ibrahimowicz? No, gościu, co ty próbujesz, gościu? Ibrahimowicz jest na ławce trenerskiej, jest trenerem Rangersów i ty co mu pokazujesz, że kurde umiesz z przewroty? Mam ci dać wygrać? Co ty, kurwa? Nie trafiłeś, to nie ma.
Nie, co wy robicie? O Boże, dobrze, że oni się do tego nie zabrali w ogóle. Tylko jakoś tak stanęli w niezruchu. Nie wiem, co za śmierdziele. Wow, ale strzeliłeś, brawo. Ajajaj, niebezpiecznie, niebezpiecznie, uff, Strączek, kurczę. Tam się połasili na bramkę, już chcieli świętować swoje zwycięstwo nad naszą drużyną, lecz Strączek im nie pozwolił swoim herostwem, heroizmem. <laughs> Co ja gadam w ogóle, heroizm? Nie, że jakim heroizmem? Heroizmem. Dobra, patrzcie, Denkej, pa, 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 co on robi? On wyściga wszystkich. A ty chuju, zajebany. Dobra, o, Denkej, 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 dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze, nasza piłka. Dawaj tu szybko, no. Dawaj, dawaj, ja mówię, no kurde, nie! O, dobra, udało się. Dobra, ale triki z Ameryki, co to? <laughs> Ja pierdolę. Chyba gorzej się nie dało zmarnować tego. O, dobra, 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 dobra. Sima, Sima, Sima. Abdallah, Abdallah, Sima, Abdallah, Sima, faul! No co jest? No, z bara mi wziął, kurde, w brzuch i nie ma. Nie, no to sędziowie to są gorsi niż w AFC są, nie? Nie! Dobra, Strączek na S, na S. Sutar. Nie no, jak wyście to zostawili? Nie! Wow, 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 wow. Dawaj Cantwell, no. A, nie dobieg. Co za sper... Nie, nie! Ło, supek! Nie wypierdol to, ja pierdolę, wypierdalaj z tym, kurwa, ja pierdolę, Maciuś, ja walę, kurwica, co tu się odpierdala, dobra. Uuu, karny. <laughs> Nie no, karnego to nie ma, ale jest faul jakiś. Jakiś dziwny, niewiadomy skąd faul. No nieźle, nieźle, tutaj Denkej faulowany. No kurwa, gorzej się nie dało. Dobra, Tavernier, no co, no, Tavernier strzela gola, patrzcie, patrzcie, pa, pa, pa. Pa na to, pa. Pa. S, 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 ale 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 S, Tavernier strzela gola, ale S. Dobra, podróbą Mamardaszwiliego nie dałeś rady. <laughs> Bekę z ciebie. A my wygrywamy z Galatasaray 1-0 po rzucie wolnym, świetnie wykonanym. Tavernier druga brameczka z rzutu wolnego już w tej serii, ale świetny rzut wolny tutaj prosto w okienko, taki mua, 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 normalnie nie dało się lepszego. No nie dało się lepszego, no. Nie dało się, nie dało się. Tutaj Tavernier świetnie to zrobił. Nie no, powiem wam, że teraz murujemy. Biorę troszkę defensywniej. Sima. Ha, ale S, patrzcie, poje, ale go jebałem, ale go jebałem, dawaj Sima, dawaj, dawaj, pędzisz, pędzisz, dawaj, dawaj, Sima, nie, tyś kurwa!
Kurwa. Dobra, dośrodkowanie, pa. I gol! O! Prawie był gol. <laughs> I dośrodkowanie na Pereira i Pereira, kurde! A, boczna siatka niestety. Ale bardzo ciekawy mecz, nie powiem. Bardzo mi się świetnie go gra. A, nie wychodzimy z grupy. To już na pewno. Real Madryt chyba wygrał. No, jak Real Madryt wygrał, no to już nie wychodzimy. Jakby zremisował, to byśmy wyszli. No ale nie wygrał, więc... Znaczy w sensie, co? W sensie wygrał, więc nie wychodzimy. No byliśmy tutaj, dominowaliśmy szczególnie. Jesteśmy na trzecim miejscu, czyli spadamy do Ligi Europy. Tak, spadamy do Ligi Europy. A nie, Real Madryt zremisował, ale remis też nie dał nam dobrego rezultatu, ponieważ po pierwsze z nami wygrał Real Madryt, a po drugie mają lepszy bilans bramkowy. No, my strzeliliśmy 3 bramki, więc to nie jest zbyt dobry bilans. Sprawdźmy inne grupy. Z Bayernem. Bayern, Napoli, dobra, czyli to takie normalne. Tutaj normalnie, tutaj wszędzie jest normalnie, tak, nie ma zaskoczeń. Tutaj tak samo. Tutaj tak samo. Tutaj, no troszkę zaskoczenie, że to Royal Antwerp, ale też jest widać, że 7-7, więc to nie, więc było wyrównanie. Tutaj Manchester United, wow, 7 punktów po 3? Nieźle. Real Betis, Celtic i Manchester United. Celtic też spada do Ligi Europy. No nie, no jak my się zmierzymy z Celticiem w Lidze Europy, to mnie coś rozwali. Ty, co to jest za jakiś... To tak zawsze było? Ten taki dziwny ten? Nie wiem, nie wiem. No nie, nie, no co jest przecież normalnie masakra, masakra. Ja nie wiem, ja w ogóle... Dobra, ale zobaczymy, z kim zagramy w ogóle, bo chyba to już dzisiaj zobaczymy. Nie no, co wy w ogóle sobie myślicie, że ja Taverniera sprzedam, weź się puknij w łeb. A teraz sprawdźmy, co tutaj mamy. Do Olympiakosu idziemy? No tak, nie no, może w sumie, nie wiem. Bo ja nie wiem, jak to działa, bo tutaj wiem, że jest coś takiego, że możesz sobie wziąć to, nie? I sobie wybierasz, na przykład, nie wiem, mogę sobie wziąć na przykład, o i sobie biorę Arsenal, ale to jak kliknę, to się zrobi? Transfer request, no i mogę się niby stransferować tam, ale ja nie wiem, jak to działa, czy oni mnie muszą przyjąć, czy to jest jakieś, nie wiem, wymagania. Sprawdzimy sobie też na końcu ligi, żeby na przykład, jeżeli na przykład holenderską zobaczymy, na przykład, jeżeli Ajax będzie na 7. miejscu, to bierzemy Ajax i go przywracamy do świetności. No ale tak na razie to tak średnio. A teraz gramy z Celticiem Glasgow. No, z Celticiem Glasgow. I teraz tak, no Denki, co ty odwalasz? Co ty odwalasz, typie? Dobra, Denki nie zagra w następnym meczu. Zagra w tym oczywiście. I znowu Sima. <laughs> Dobra, tego Sima. Wow, Sima, ty miałeś taką dobrą formę, a teraz masz taką zjebaną, o co chodzi? Co ci się stało? No, nieładnie, nieładnie. Dobra, Slisz zagra. Troszkę bardziej defensywnie zagramy. I kto jeszcze? Chyba nikt. Lecimy. Oj tak, wow, co to jest? Paradise? To. <laughs> Paradise, gościu, Rangersi lepsi. No. Tak, jakiś tutaj Celtic? Celtic, w ogóle słyszałem, że jakiś Japoniec z Celticu ma do City przejść. No w sumie patrzyłem jego liczby, to nawet na zmiennika niezłe za Alvareza, tak szczerze, to może być.
O kurwa, nie, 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 kurwa! Nie, no ten jakiś Japoniec kolejny, ja pierdolę, jakiś... A, Hatake, to on jest akurat niezły, no kurwica. Ja Hatake, weź ty spierdzielaj, co to jest? No przegraliście z Galatasaray, teraz z Celticiem jakiś przegrywacie chujowym, co to ma znaczyć? No kurde, jakbyśmy z nimi wygrali, to byśmy mieli taką przewagę, no ale już dupa praktycznie. Nie no, ja się tak Realu Madryt nie bałem jak Celticu, o co chodzi? <laughs> Co to ma znaczyć? Konie. Ty, śmierdzielu, co ty odwalasz? Nie, nad żółtej mu nie da za to, patrzcie na to, nawet żółtej mu nie dał. No kurwa mać, no żółtej mu nie dał, ty. Czerwoną mógłby dać od razu, a nie dał żółtej nawet. Ja. No kurwa weź! Co ty odpierdalasz, debilu? Ja pierdzielę. Ale w tym odcinku <laughs> lecą wiązanki niezłe. Kurwa, co jest? Kurwa, ty, ja pierdzielę. Co oni zrobili? Co to jest za strzał? Jakiś milion prędkości. Co to jest, ty? Ja pierdzielę, Strączek nawet piłka w bramce, Strączek dopiero skacze, o co chodzi? Co to jest, ty? Jak zajebał? No co to jest, ty? Piłka w bramce, ten skacze dopiero 2-0, ja pierdolę. Co to kurwa jest, ty? Dawaj. Dobrze, Matondo, dawaj, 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 no musi to, no to musi być bramka, to musi być bramka. Matondo, kurwa, no musi być bramka, rozumiesz? Kurwa, no bramka musi być. Nie no, Lorenz to jest taki... O, okej, okej, dobry, jest bardzo dobry. I Denkej, Denkej! Jest, dobra, 2-1, 2-1. Denkej, dawaj, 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 bierz piłeczkę, bierz piłeczkę, lecimy, lecimy z nimi, robimy comeback, robimy im Mołdawię, dawaj, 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 dawaj. Dobra, dobra, Kevin Denkej tutaj strzela gola, ale świetnie to wypracowali. Dobra, Lorenz, chciałem powiedzieć, że jest słaby jak worek ze śmieciami. Nie wiem, ale takie podanie zarąbał tutaj, że wow. I tutaj Cantwell podał do Denkeja i Denkej już nie zrobił tego samego co Matondo, czyli nie trafił gola, tylko ten trafił gola i jest Sigma. Co ty robisz, gościu? Ty się zastanów. Co jest? Lorenz ma kontuzję, ty. Opie, ty się zastanów, co ty robisz lepiej. No zarąbał mi tego Lorenza i co ja mam teraz zrobić? Dobra, robimy zmiany, bo on tam zszedł, to niech sobie wejdzie Sima. Za niego na szybciocha tutaj. Wiadomo. O, wejdzie sobie, patrzcie, o tutaj ten. Buty sprawdź, buty sprawdź, czy nie masz żadnych substancji, kurde, poślizgowych. Dobra, Ilmas, patrzcie. Kurde, ale go rąbał Ilmas, dobra, fu. Fu, fu. Dobra, pa, Sima tu, Sima tam. Sima, Matondo, Matondo! Jest! 2-2 jest! Ale jesteśmy zajebiści, kurwa. Matondo 2-2, byłoby 3-2. Rozumiecie, byłoby 3-2, gdyby wtedy trafił, ale teraz się naprawdę zrekompensował, bo tak zajebał taką piękną bramę. No, że powiem wam...
Bym się taką zobaczył i IRL bym taką zobaczył, IRL. Ale patrzcie, jakie tutaj rozłożenie się. Fu, kurwa, knuckleball. Ale świetny gol, ale bravissimo. Zobaczmy to jeszcze. A, dużo widać, ale nie. Fu, ale nie no, bramkarz nie ma, w ogóle nie ma szans. Świetne uderzenie. I mamy 2 do 2. Tak, tylko żeby zaraz nie stracić głupio. Kurwa, kurwa, broń! Dobrze, świetnie. Dawaj go, ale S. Nie no jak faul? Co? A, dobra, na szczęście się wzięli tak o. Ta, na szczęście, kurwa! Jak to jebali, jak to mnie rojebali, kurwa, jak mnie rojebali. Nie, no nie chcę, nie, no jak mnie ojebali, kurwa, no. Nie, no co to jest? Ja pierdolę, jaki to jest gol zajebisty, co to ma być? Chłopcy strzela, ja pierdzielę, nie no, Premier League to ja ale. Matondo! Kurwa ma, znaczy kurczę mać, muszę przestać, bo w tym odcinku to lecę, kurde, jak nie wiem. Give me penalty, give me penalty. Pa, pa. Nie! Co to jest za podanie chujowe? Kurwa. Ja pierdolę, jaką podał, co za zjeb. Dawaj, jeszcze szybko. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, to ostatni. O kurwa. Kto to? Tavernier zaje... Nie. Nie, no przegrywamy to! Nie, no przecież to jest jakiś... Ja pierdzielę, ale jestem wkurwiony, ty, co to jest za... Co to jest w ogóle za mecz? No nie, no weź, ja pierdolę i mamy ja i kurwa mać. Jeden punkt, jeden punkt. I kurwa, byśmy mieli 39, oni by mieli kurwa 32. Ja byśmy... O! Ale jestem wkurzony, no co to jest? Ja pierdzielę, no nie, no w ogóle to jest niewiarygodne, naprawdę, no ja pierdolę, no i... Ta, tomorrow's another day, a tomorrow we are not winning championship. Co to jest? Dobra, dzisiaj jeszcze zagramy sobie z Ross County. Wow, ale super. Nie chce mi się grać już. A Boże, co to kurwa za mecz był? Ja pierdolę, 3-2, to rozumiecie? Nie no, ale nam wjebali tą bramkę ostatnią, jak normalnie ostatni, nie wiem kto. Nie wiem, naprawdę. Dobra, McCrory se zagra, nie wiem, Diomande se zagra. No i tyle, no idziemy, po prostu musimy teraz wygrywać wszystko, bo czegoś nie wygramy i Celtic nas przegania. Ale S. Pa, pa, pa. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Pa, pu, i siu! Jezu.
Dobra, bez komentarza. Ale, ole, Sima, weź to, weź Okiwego, świetnie! O Boże, ale strzał świetny, naprawdę. Ale sytuacja, pa. Nie no, miałeś się zatrzymać już wcześniej, dobra. Jakoś się udało. No kurwa, <laughs> co jest, ty? Jakie utrzymanie piłki, co to w ogóle jest, ty? O co chodzi? Dobra, Matondo, pa, pa jego mia, pa. Fu, dośrodkowanie, ja! Bramkarz skacze niczym Adam Małysz, no i niestety nie ma. Chłop jakiś zdziwiony, nie wie o co chodzi. Co ty, sędziek, chcesz, mówi. Przecież jak w ogóle nie sfaulowałem, to piłkę było w ogóle. Nie, nie! Co jest? Co jest? Tak się da? Dobra, patrzcie. Dobra, Makrori teraz. Dobra, lecimy na bramę, lecimy. Strzelamy bramę, patrzcie, pa, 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 pa. Wypuszczenie. Pa. I <laughs> co to w ogóle było? Sima, pa, pa, pa. To jeszcze gol będzie. Jeszcze gol z tego będzie. Pa, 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 pa. Nie, no kurde, bramkarz wiedział, że ja tak robię często. Dobrze, świetnie. Podanie i Matondo. Kurde, nie, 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 nie. Dobra, Ilmas jeszcze ma piłę. Ilmas, Ilmas, Ilmas. Ilmas, Ilmas, Ankara, Ilmas, Ankara, Ilmas, Ankara, Ilmas, Ankara, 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 kurwa, weź ty się wyrzuć poza tą obronę, a nie tam siedzisz. O! Ej, dzięki za takie zrobienie. Wow, ale by było! <laughs> Kurde, szkoda, że nie ma samobuja takiego, ale by było fajnie. Fajnie by było, jakby takie samobuja se pieprznął. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, zabrał mi w ostatnim momencie, no co za... I dośrodkowanie na Denkeja! Dupeja. Nie no, zremisujemy to, no co jest? Ja pierdodał jedną minutę, ty, co za śmieć. Co za śmieć. Kurwa macie, jeszcze mi strzelą, ty. Pa. Zostaw to. No nie! O ja. Kurwa, remis. Ja pierdolę. No to chuj. No to chuj. Spadamy na kurwa... Nie, na drugie miejsce. Ja pierdzielę, no. Celtic przegrał! <laughs> Ale beka z nich, kurwa. Ale S. Pę, pę, ale fart. Ja pierdzielę. Dobra, nie możemy więcej tak robić. Tak nie, nie, nie. Nie można tak, ja pierdzielę, ale Celtic to kurwa takie są... Weź, takie gówniaki, dobra. <laughs> Powiem wam, że to się... Ten odcinek jest chyba najlepszy w całej historii. No. Z tego powodu, że jest najlepszy, to musimy się pożegnać. Nara!
Ocipiałeś? Ty myślisz, że ja stracę część swojej mocy?